No szczęść Boże. Dzisiaj rozpoczynamy cykl pod tytułem Dzikie historie pielgrzymkowe. Księże Przemysławie, czy ksiądz chciałby opowiedzieć jakąś dziką historię pielgrzymkową?
Słucham, słucham, nie, nie, nie. Nie, <laughs> nie chciałbym.
Nie przydarzyła się księdzu nigdy dzika historia?
Przydarzyć się przydarzyło, ale nie chciałbym jej opowiedzieć.
To zabawna historia pielgrzymkowa. Pierwszy...
Grupa mi kiedyś uciekła. O, to pamiętam.
To może być dobre.
<laughs> Nie, to nie było dobre. Poobsługiwałem wtedy w służbie przemarszu. E, I ówczesny kierownik, bo byliśmy we dwóch, we trzech nawet. I było tak, że jeden z nas chodził po placu, wołał osoby, drugi stał przy bramie i e, wypuszczał te grupy, żeby wychodziły w odpowiedniej kolejności. No a jeden przeważnie już jechał wcześniej na odpoczynek, żeby, żeby, żeby te grupy zaprosić na, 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 na kolejny odpoczynek, ponieważ to było wtedy jeszcze duże kolumn, duża kolumna. No i ówczesny kierownik pielgrzymki na mnie mówi, ty, zanim pojedziesz, to chodź na obiad. No i tak zrobiłem, poszedłem na obiad. Na tym obiedzie się już mnie trochę zagadali. Przychodzą chłopaki, którzy wypuszczali grupy i mówią do mnie, no grupy już poszły, wy jak to poszły? No i wiecie, zanim dojadę do, e, minę wszystkie grupy i dojadę do miejsca odpoczynku, ja dojeżdżam, patrzę, no wszystko ładnie, drugą grupę posadziłem, ale pierwsza mi uciekła, nie? <laughs> Gonię ich. Potem mówię, słuchajcie, słuchajcie, to będzie odpoczynek. On mówi, a to nie, my już nie chcemy, idziemy na nocleg. No i naprawdę ta grupa poszła na nocleg już bez, bez jednego odpoczynku.
Dobre.
Druga historia. Miałem taką sytuację, że tak ad hoc prowadziłem grupę siedem B. I oni mnie kompletnie nie znali. Pojechałem tam trzeciego sierpnia, no i od trzeciego zostałem przewodnikiem, ponieważ ówczesny ich przewodnik skręcił nogę. I gdy mnie zobaczyli pierwszego dnia, to powiedzieli mi to ostatniego dnia pielgrzymki, że pierwszego dnia czynili zakłady, kiedy wysiądę i zmienię buty. Bo ja całą pielgrzymkę szedłem w takich oto butach, tylko tamte miały kolor szary, te są niebieskie, ale bardzo wygodne. I oni się zakładali, kiedy, kiedy te buty zmienię. Wygrałem. Nie dałem im tej satysfakcji, doszedłem do Częstochowy.
Jest jakiś mocarz miejscowy. <laughs> Dobry handlarz. Na, na co ty zapraszasz tutaj?
Kiełbaski, pyszne kiełbaski. To są oto kiełbaski. Pan chce małą, średnią czy dużą?
Poproszę dużą.
Okej.
Ale serio.
Serio?
Serio? No, nakładasz?
Proszę.
Myślę, że sprawdziłbyś się w handlu.
O.
Nie myślałaś o karierze? A może iść do jakiegoś, wiesz, liceum ekonomiczne. Co ty na to?
Okej, może być. Może być.
Otworzysz swój własny biznes, restauracja, restauracja Duża Kiełbaska.
Jeszcze zdrowy ogóreczek z pola mojej babci.
No właśnie.
Zdrowe ogórki też u nas są.
Właśnie.
Za darmo do kiełbasek.
Dobrze, no.
Jak masz na imię?
Jan Ksawery.
No Jan Ksawery?
Kwieciński.
Kwieciński.
Dwojga imion?
Tak, dwa imiona mam.
To twój brat?
Tak. Nazywa się Antoni Kwieciński.
Dzikie historie, taki cykl dzisiaj rozpoczynamy. Czy pamiętasz jakąś dziką historię?
Nie pamiętam żadnej dzikiej.
Czy ci się przypomina? Na pewno ci się przypomina, wydarzyła ci się na pewno nie jedna na pielgrzymce. Skup się.
Nic mi się nie przypomina, na serio nic mi się nie przypomina, żadnej dzikiej historii.
A zabawna historia.
Zabawna? O, to też y, trudne. Musiałbym trochę pomyśleć, bo miałem przerwę w y, pielgrzymowaniu siedmioletnią.
Ale wracasz z radością, widzę.
Wracam z radością.
Która grupa?
siedem B C łączona.
siedem B, to prowadziłem, prowadziłem, prowadziłem. A C to Nadwiślanka.
Tak, Nadwiślanka.
No one idą razem, nie? Od zeszłego roku.
Nadwiślankę prowadzę. Idziemy razem, idziemy razem od zeszłego roku. Od Maciejowic jesteśmy połączeni razem w jedną grupę.
No i co z tymi zabawnymi historiami?
Zabawnymi historiami. Nie pamiętam, ale mogę opowiedzieć zabawną historię z życia parafialnego.
O, to też, też może być dobre.
To też może być?
Zamieniam się w słuch.
No dobrze, więc ostatnio mam troszkę więcej czasu, więc postanowiłem sobie zrobić ogródek, co nie? I, mój, i posadziłem oczywiście truskawki. I mój znajomy powiedział, że najlepsze truskawki są jednak na oborniku końskim. To nieprawda, najlepsze są z, z bitą śmietaną.
Chciałeś zabawną?
Król po prostu, król, król pozamiatał.
Także do zobaczenia.
Dzięki. Ksiądz Darek, co tu ksiądz majstruje? Szczęść Boże.
Szczęść Boże, ja biorę flagę, bo idę ze swoją grupą i zbieram ich, a to już siostra Małgorzata, żeby widzieli, gdzie jesteśmy. To jest taki, taka nasza chorągiew i łatwiej wyjść dzięki temu z postoju.
I dzisiaj rozpoczynamy taki cykl Dzikie historie. Czy przypomina ci się jakaś dzika historia?
Yy, dzika historia.
Pielgrzymkowa oczywiście.
Ojej, no znaczy sporo jest takich dzikich, ale to mam taką długą, jak pomyliliśmy jako porządkowi, kiedyś ja byłem klerykiem, płeć. Rozmawialiśmy przez namiot z pątnikami, żeby przestali rozmawiać w nocy, nie? No i mówimy: siostry, w której grupie jesteście? Ale my nie wiemy. No, tak skracam, bo to długa historia. A, no ale jak nie wiecie? No bo my dopiero dzisiaj przy, jesteśmy na pielgrzymce, dzisiaj. I cały czas mówimy do nich siostry, nie? I w końcu, yy, no tak, mówię, jesteście rodzeństwem? Yy, nie.
Dodajmy, że na pielgrzymce koedukacja jest niedozwolona.
Tak, i okazało się, yy, że, że chłopak miał modulację głosu i my przez to w ogóle nie wiedzieliśmy, kto tam jest, czy w końcu dziewczyny same, czy chłopaki. Ja no, musiałbym od nowa wam opowiedzieć przed kamerą, ale po prostu no, no mieliśmy tak, że było piętnastu porządkowych wokół namiotu i wszyscy wtedy wybuchliśmy śmiechem, a było po dwudziestej drugiej, więc pewnie część pielgrzymów się obudziła, ale no tak, no nie spodziewaliśmy się, że brat pielgrzymkowy ma modulację głosu.
Mutacje.
A ja co powiedziałem? <laughs> Nie, pu- nie puśćcie tego.
Modulacje. To się wytnie.
Chciałem troszczyć się e, o pielgrzymów, żeby nie byli głodni. I, i e, chciałem im podziękować za odwiedzenie Zwolenia. Za rok jeszcze przyjadę. No i, no i fajnie było, że można z panem trochę pogadać. Bardzo pana lubię.
Ja ciebie też polubiłem i dziękuję, że mnie tak tutaj dokarmiałeś. No i w ogóle dziękujemy tobie i wszystkim mieszkańcom Zwolenia, że nas tak miło przyjęliście i ugościliście.
No, więc je, za rok jeszcze będziemy. Przygotujemy jedzenie i pysznego bigosiku z kapusty. Więc za rok jeszcze niech, niech pan przyjedzie.
Dobrze, jak dożyję, to przyjadę. Obiecuję. To piona. Cześć, dzięki. Może ksiądz Radek jeszcze chce szybką jakąś szybką, dziką historię opowiedzieć. Pielgrzymkową oczywiście.
Z tego roku czy z poprzednich lat?
Najlepszą.
No to z tego roku. No. W, w Dęblinie naszła mnie taka ciążowa ochota.
O godzinie dwudziestej drugiej naszła mi ochota na kanapkę z pasztetem i z ogórkiem kwaszonym. I słuchajcie, no to jest właśnie pielgrzymka. Znalazłem chleb, znalazłem pasztet, ogórka kwaszonego. O dwudziestej drugiej zjadłem sobie kanapkę i poszedłem szczęśliwy spać. No pielgrzymka bez pasztetu to, to nie pielgrzymka.
Co to znaczy znalazłem?
No w takim,
Le- gdzie, gdzie leżało?
w takim sensie, że no doświadczyłem tego po raz kolejny, że pielgrzymka to jedna wielka rodzina i chleb dostałem od brata bagażowego, pasztet znalazłem, leżał, a ogórka jakaś siostra mi przyniosła.
Czyli jednak leżał.
Leżał.
Świeży był?
Świeży, świeży. Świeży, pasztet podlaski był.
No, ksiądz dobrze wygląda, więc pewnie był świeży.
Proszę mnie nie nagrywać.
Ktoś się podszywa pod nas.
Jesteś w telewizji pielgrzymkowej. Bąbel kropka p l.
Pokaż, jak to wygląda. Co to za, za marka, no?
Proszę księdza, od ilu lat ksiądz pielgrzymuje?
Oj, od kilkunastu będzie.
<laughs> Co chciałby ksiądz powiedzieć wszystkim, którzy wybierają się na pielgrzymkę, a jeszcze zastanawiają się? A chcieliby?
Nie ma się co, nie ma się co zastanawiać. Trzeba iść.
Czy pielgrzymka boli?
Nic nie boli tak jak życie.
Dziękuję bardzo.